Witam wszystkich na moim kanale. Kolejna przeróbka tokarki T U E trzydzieści pięć. Ano mianowicie zrobimy sobie napęd do toczenia, wytaczania stożków o zadanym kącie i tak samo możemy sobie szlifować, frezować pod danym kątem i nie tylko z szufladki po prostu. No, do tego używam takiego oto silniczka zakupionego na znanym portalu aukcyjnym. No i tutaj akurat wykorzystałem, mam zestaw kół z tokarki, żeby sobie przymierzyć. Jest to z takiej małej tokarki mojej. Zestaw kół, moduł półtora po sześćdziesiąt, no to będzie troszkę za mało, więc trzeba będzie po siedemdziesiąt. Przełożenie jeden do jednego. Do tego będzie wykorzystany również regulator napięcia. Silnik jest zasilany dwieście trzydzieści woltów. Zrobimy włącznik, włącz, wyłącz i regulator obrotów. Silnik nie ma za dużo obrotów, co nam to wystarczy. No, nawet myślę, czy się nie pokusić, żeby zredukować jeszcze te obroty. No, tak to, tak to wygląda. Wiadomo, trzeba będzie poprzerabiać ośki i tak dalej. Rączkę zdemontowałem. Rączka jest wbijana na kołka. No, tam sobie zrobimy też kołeczek, żeby nam to wszystko pasowało i nie przeszkadzało. No, kołeczek wiadomo będzie trzeba zrobić na ośce. Ewentualnie blokowanie broczkiem jakimś albo coś takiego. No. Jest miejsca na tyle, oś nam wystaje, więc jeżeli weźmiemy koło, zakupimy na portalu aukcyjnym, no to mamy tutaj zawsze z jednej strony kołnierz, więc w tym kołnierzu można się wywiercić i zrobić sobie trzy broki, żeby ustawić, żeby bicia nie było. No. Ewentualnie dorobić przeduszkę i żeby korbka też mogła być demontowalna i montowalna. No. Tak więc jak to rozwiniemy, to zobaczymy dalej. No, tak więc śledźcie, jeżeli jesteście zainteresowani. Tak to, tak to wygląda. Na przykładni myślałem na pasek robić, ale jednak co koło zębate, to koło zębate. No, a całość będzie zamontowana na płaskowniku. Płaskownik będzie przykręcony tutaj do szufladki. Wszystko ustawione tak jak ma być, żeby nic nam się tutaj złego nie działo. Tak więc tak to wymyśliłem. Tak to będzie działać. Myślę, że będzie działało poprawnie, gdyż używałem niejednokrotnie zwykłej wkrętarki. Miał być silnik z wkrętarki zamontowany, ale pomyślałem, że po co mi to tak kombinować. Wykorzystamy silniczek, który jest dostępny na rynku.
Musiałem smarowniczkę zlikwidować, rozwiercę otwór, zrobię wbijaną. No i, i tyle. No. Przy normalnych toczeniach i tak dalej silnik będzie zdemontowalny, bo na co mi on tutaj, żeby się tu kurzyło. Dorobię jeszcze osłonę ewentualnie na niego. No. Tak to, tak to wymyśliłem, tak to widzę. No a tak to biorę sobie tutaj wkrętareczkę, zakładam i można toczyć, tylko wkrętarka nawet na pierwszym biegu ma za wysokie obroty. Tak więc, tak więc zobaczymy, jak to będzie hulać. No, to tyle. Pozdro. Cześć.